Złom dobry, witam na kanale Zawodowy Zbieracz Złomu i zapraszam do kolejnego filmiku. Dzisiaj demontaż tego dziwnego urządzenia. Wynalazłem dziwne urządzenie. Nie jest to dobra lokalizacja do montażu, ponieważ światło mam z tyłu i rzucam cień. Proszę bardzo, ręka moja rzuca cień, ja ogólnie rzucam cień. Ale dopóki nie odzyskam mojego miejsca w piwnicy, muszę sobie jakoś radzić, wiecie. A że jestem Robert Zaradny, także zdobywca, więc robię, co mogę z tym, co mam tu, gdzie jestem. Są ludzie, którzy demontaż robią lepiej ode mnie oczywiście, robią profesjonalnie, mają warsztat, mają imadło i wszystkie te potrzebne sprzęty. Są być może pedantami w tym, co robią, starają się i tak dalej. Ja jestem taki, jaki jestem i można to zaakceptować lub nie. Więc dzisiaj rozkręcamy tą przedziwną machinę. Jest to maszyna Primera BB300 niemiecka do pieczenia chleba. I tutaj nawet są, widzicie, Normales Brot, czyli normalny chleb, Weissbrot, czyli biały chleb, Vollkornbrot, czyli pełnoziarnisty chleb i tak dalej. Mój niemiecki kończy się tylko na tych trzech punktach pierwszych. No i postaram się to rozkręcić i zobaczymy, co znajduje się w środku w tej maszynie. Otworzymy. O, proszę bardzo. Jest takie naczynie. Naczynie. Tak ogólnie jest to wyższa szkoła demontażu niekompletnego i mienia zawodowego. Myślę sobie, że wkrętak taki zwykły da radę i może jeszcze jakieś inne urządzenia. Wybaczcie rzucanie tego cienia. Małym magnesikiem sobie sprawdzimy. Szukałem długo magnesu jakiegoś poważnego, ale no aluminium, moi drodzy, a tam będzie stal. To co? Powoli odkręcamy? Odkręcamy. Tu mamy śruby. Muszę postać. O, tak to wygląda w środku. I jak to troszeczkę odkręcę, to się włączy. No bo samo odkręcanie to wiecie, jak wygląda, nie? Stamtąd wydobyłem trochę stali, moi drodzy, trochę stali do tego dali.
Puszka na śrubki to jest niezbędna rzecz przy takich akcjach, moi drodzy. No i sobie odkręcamy. Przyjemna robota. Śrubki do śrubek. Jak jest słabe światło, to ten telefon zaczyna smużyć, tak postaram się o jakąś lampkę tutaj. Chyba za chwilę. Tak, muszę koniecznie odzyskać miejsce w mojej piwnicy, moi drodzy złomownicy, i tam będziemy już na luzie rozbierali, rozkręcali i opowiadali. Także widzicie, jest to dość nudne, także jeszcze jedną odkręcimy na wizji, a potem tam jeszcze kilka jest wewnątrz. Potem przejdziemy do tej części tutaj po prawej stronie, tam gdzie jakaś chyba elektronika, zobaczymy. No to jest, wiecie, to jest jakaś grzałka, nie? I też tam aluminium będzie na pewno. Porządna niemiecka maszyna, dwie śrubki. Ta się postanowiła nie poddać i wolała się ukręcić. I tamta też jest oporna, także z śrubek, moi drodzy, to na razie tyle. Tutaj jest z boku śrubeczka, o właśnie, która odblokuje nam tą część. Do dzieła. Udało się otworzyć to. Tutaj to było tak u góry, wiecie. I tam przenika mnie ta kolorystyka. Tam coś się świeci, moi drodzy. Dobra, to ja przystępuję do oddzielania dalszych części tego urządzenia. To wyjmę. Tutaj płytka i tak dalej. Kabelki osobno. A tam jest taka mała nakręteczka, to może ta tutaj pójdzie. A tam też może od spodu. Zobaczymy. Zobaczymy za chwileczkę. Mózg został odłączony. Tutaj są jeszcze żyły. A teraz musimy dostać się tam do tego serca urządzenia. Wiecie, że śruba puściła? Kiedy to zobaczyła? Puściła. I tak, mamy tutaj łatwy dostęp teraz do tego. Tu są takie zwykłe śrubki na krzyżak, no bo nie chcę się wyostrzyć. O, teraz na brzegach widzicie, są śrubki na krzyżak. Odkręcimy i wyciągniemy i wtedy obejrzymy to tutaj. To nas interesuje. Tam jest chyba miedź uczciwa, niemiecka, prawdziwa.
Wyjąłem tą część i patrzcie, paski, koła zębate. Niesamowite rzeczy. Może to odetniemy, bo tego tu nie chcemy. O, to sobie poodkręcam. Te trzy śruby nas interesują, ponieważ one trzymają to, co najcenniejsze. A więc, o, i pajęczyna się fajnie zwija. Kiedyś pracowałem w takim zakładzie przy kopalni miedzi. Pochodzę z Polkowic, wiecie, no i była kopalnia miedzi. Kilka kopalni tam miedzi jest, no i zakład nazywał się Zanam, od Zakład Naprawy Maszyn. I oni te wszystkie ełki z podziemi wyciągali. Ełki takie, to są takie koparki, które się zginają w połowie. I ja pracowałem jako dzieciak na dziale demontażu, wiecie. Codziennie byłem po łokcie w oleju, odkręcałem pompy i węże kluczem 27 i nauczyłem się tam, w którą stronę <laughs> się odkręca śrubki. Takie doświadczenie zapamiętałem na całe życie, że jak jest śrubka tutaj, o tak, nie, to w przeciwnym kierunku do wskazówek zegara, jak śrubka wystawała, czy śruba była z tej strony, to kręciłem do siebie. I co? Mamy to? Mamy to, tylko jeszcze okablowanie, panowie i panie. Oddzielimy i wtedy się do tego zabierzemy. Tam mamy mózg, tu mamy troszeczkę miedzi, też w tym siedzi. To są żyły i te, wiecie, no, organy wewnętrzne tej maszyny. No i serce, do którego żeśmy się dostali. Serce, do którego żeśmy się dostali. Myślę, że ta ósemeczka tutaj pięknie pasuje. O, ona nam tutaj serce odblokuje. A może trzymać z tamtej strony. Także pracując w zakładzie naprawczym maszyn na wydziale demontażu, tam nie trzeba było za dużo myśleć. Trzeba było działać szybko, ponieważ to był taki prawie akord. A byłem młody, miałem dużo siły, wiecie, i sprawiało mi radość rozkręcanie tych pomp w tych maszynach i w ogóle rozkręcanie wszystkiego. Także to była praca, którą lubiłem, tylko że sporo się w niej brudziłem, wiecie, właśnie w tym oleju uwalany po łokcie, no ale dawali nam ubranie robocze, to była jeszcze komuna, były tam prysznice i tak dalej, także wszystko w porządku.
I hałas tam był też taki trochę hałas, bo oni też kluczami różnymi mechanicznymi koła odkręcali, takimi kluczami, wiecie. To były klucze pneumatyczne. No, one robiły hałas. Okej. Ale zapamiętałem jeszcze jedno. Zapamiętałem, w którą stronę się śruby odkręca na całe życie. <clears throat> Także każda jakaś życiowa, jakiś epizod w życiu uczy nas czegoś i przydaje nam się to potem, nie? Tak myślę sobie. Czy ja dobrze pokazuję, czy gdzieś nie na ścianę? Bo patrzę sobie na tą maszynę, a telefon żyje swoim życiem. Mianowicie, o, orzech rozłupany. Miedź czy aluminium? Stawiam, że to jest miedź. Zaraz nożykiem przejedziemy i sprawdzimy. Chyba zakończymy, bo nie chcę, żeby ten film był za długi, bo też nic ciekawego się nie dzieje takiego. Przejadę nożykiem i dam wam znać, co? Tylko muszę mieć dwie ręce wolne. Tutaj przejechałem nożem, no i jest to metal szlachetny, czyli miedź, czyli złoto złomiarzy. Nie robię podsumowania, wiecie, i ważenia. O, bo nie masz jeszcze wagi. Mam wagę, kupiłem sobie właśnie, ale chciałem zrobić ten filmik szybko w miarę i wiecie, gdybym to wszystko jeszcze na części pierwsze i tak dalej, to by to trwało. A wagę sobie kupiłem, ponieważ inwestować w kanał postanowiłem. Zaraz wam ją pokażę. I oto ona, moja waga kupiona. Jeszcze nawet nie rozpakowałem, wiecie. Przygotuję się na jakiś inny demontaż, następny, czy któryś z kolei lepiej i będzie waga. I będziemy wszystko demontowali, wszystko ważyli i ceny sprawdzali. Wszystkiego dobrego zawodowego. Dziękuję, że byliście ze mną dzisiaj. Nie chcę kraść waszego czasu, nie chcę, aby ten film był za długi. Mamy tutaj trochę miedzi, mamy trochę stali, trochę śrubek dali. No i trochę tam gumowych elementów, troszkę plastiku, jak zwykle przy takich urządzeniach. Jakich użyłem narzędzi. Nóż, żeby sprawdzić, czy to miedź. Ósemka, żeby odkręcić to od tego. Krzyżak taki, śrubokręt czy wkrętak, też taki mały, do odchylania tam blachy. I głównym bohaterem tego odcinka był ten mały, mały, ale wariat, jak to mówią. No i młotkiem gdzieś tam pomogłem raz oddzielić się obudowie. Jak się to stało, to śrubka, która była zablokowana, puściła.
Chyba się wystraszyła. Wszystkiego dobrego, dziękuję za oglądnięcie filmu tego i mam nadzieję, że wkrótce przeniesiemy się do piwnicy, tylko muszę tam odzyskać przestrzeń i tam będę już czuł pełną wolność i będę mógł stukać, pukać i tak dalej. <clears throat> Także do zobaczenia. Wszystkiego dobrego. Jak się podobało, zostaw taki symbol. Jak się nie podobało, to taki. Może zasubskrybować kanał i widzicie, tak wygląda praca też złomiarza, czy też zbieracza, raczej zbieracza, że w demontaż wkracza. Dobrze, już nie przedłużam. Dziękuję jeszcze raz za obejrzenie i zobaczymy się w następnym epizodzie przy środzie.